Zadajcie mi pytanie, dlaczego postanowiłem zostać przedsiębiorcą? Dlaczego jestem liderem? Ponieważ taką podjąłem decyzję. Podjąłem decyzję, że będę liderem, ponieważ z mojego punktu widzenia lider jest najbardziej wartościową jednostką w społeczeństwie. Ponieważ nie być liderem znaczy nie być wolnym człowiekiem. To jest mój punkt widzenia. Jak go interpretować? Człowiek zawsze w jakiś sposób decyduje. Podejmuje decyzje i wyzwania. Lider to jest ten, który podchodzi do wyzwań sposobem proaktywnym, który podchodzi do wyzwań sposobem kreatywnym. Lider to jest człowiek, który umie sobie radzić ze strachem. Każdy z nas ma strach, ale lider wybiera odwagę. Lider wybiera wyzwanie, a nie podąża za strachem. Lider jest to człowiek, który bierze odpowiedzialność, a branie odpowiedzialności dla mnie jest kluczowe, jeżeli chodzi o rozwój. Branie odpowiedzialności za swoje emocje, za swoje motywacje, za swoje podejście do życia jest pierwszym i najważniejszym krokiem do realizacji swojego potencjału, do tego, żeby żyć życie radosne, błogie, spełnione. Bycie liderem jest postawą życiową, taką samą jak bycie ofiarą. Zdecydowanie wolę być liderem. A czemu przedsiębiorcą? Ponieważ z mojego punktu widzenia być przedsiębiorcą daje olbrzymią wolność. Ponieważ każdy z nas w pewien sposób jest przedsiębiorcą. W pewien sposób sprzedaje to, kim jest, czym jest, co robi. A bycie przedsiębiorcą daje temu rozmach, daje temu możliwość, jak to, co na co dzień jest ważne, praktykować profesjonalnie i uczyć się tego robić na dużą skalę. Uczyć się tego od najlepszych. Bycie biznesmenem jest tak wszechstronnym zajęciem, jak życie samo. I dla mnie ono niesie ze sobą tak wielką dawkę wyzwania, ryzyka, tak wielką dawkę nauki i rozwoju, że ciężko mi znaleźć coś innego, tak bardzo Dla człowieka rozwijającego, budującego, umożliwiającego mu osiągnięcie potencjału. I z jednej strony, jeżeli mój potencjał się rozwija, to rośnie mój biznes. Jeżeli mój biznes się rozwija, to rośnie mój potencjał. To jest coś, co bardzo mnie motywuje. Za swój wysiłek otrzymuję adekwatną nagrodę. I niekoniecznie jest to coś, co dostanę z zewnątrz. Sam się wynagradzam. I moje życie nie jest zależne od warunków zewnętrznych dzięki temu. Moje życie zależy ode mnie samego. To daje mi olbrzymią wolność i olbrzymią radość. Biznes jest dla mnie radością, tak jak życie. Czym dla ciebie jest biznes? Czym dla ciebie jest życie? Od takich pytań zacznij, a będzie ci łatwiej zrozumieć, co wybierzesz, co byś chciał wybrać, czemu wybierzesz bycie liderem albo jakąkolwiek inną postawę. Może wybierzesz bycie przedsiębiorcą, a może artystą, a może bycie mamą, bo możesz wspierać siebie i społeczeństwo na wiele sposobów. Możesz wspierać rodzinę, możesz wspierać społeczeństwo, możesz się realizować na wielu różnych poziomach. To nie jest to, co jest najważniejsze. Najważniejsza jest twoja wewnętrzna potrzeba. Najważniejsze jest to, co chcesz ty.